Dwa tygodnie mijają bardzo szybko, nasza oferta się powiększa, dlatego pora na kolejną garść nowości w ofercie militaria kropka p l. Zaczynamy od potężnego urządzenia, lornetka Celestron SkyMaster dwadzieścia pięć razy siedemdziesiąt, przeznaczona przede wszystkim do obserwacji nieba. Lornetka posiada pryzmaty wykonane ze szkła optycznego B A G cztery, wypełniona jest suchym azotem. Powłoki antyrefleksyjne to powłoki systemu Multi-Coated. Z tak dużego urządzenia najlepiej prowadzić obserwacje ze stabilizacją, dlatego jest tutaj również gniazdo do montażu na statywie. Niektórzy twierdzą, że bielizny termoaktywnej nigdy za wiele, dlatego na lato mamy dla Was koszulkę Raid dwa firmy Under Armour. Ta koszulka została wykonana z miękkiej tkaniny four-way stretch, zastosowano tutaj technologię Heat Gear Armor Vent oraz Anti-Odor. Jeżeli poszukujecie niewielkiego multitoola, który zmieści się w waszym portfelu, to mamy dla was kartę survivalową B C B Mini Work Tool Black. Karta to kilkanaście narzędzi, między innymi nóż, śrubokręt, otwieracz do puszek, otwory do odkręcania nakrętek, a także kątomierz. W zestawie znajduje się pokrowiec. Na letnie wyprawy proponujemy Wam dwa noże firmy Cold Steel Model Recon jeden, jeden z głownią Spear Point, a drugi z głownią Clip Point. Głownie noży wykonano ze stali nierdzewnej S trzydzieści pięć V N, pokryto je powłoką D L C, mamy tutaj blokadę Triad-Lock. Noże wyposażono również w klipsy do montażu chociażby na kieszeni czy pasku. A na letnie wieczory A na letnie wieczory mamy dla Was lekturę, książkę Snajperki Dziewczyny z Armii Czerwonej doktor Luby Winogradowej. Ta książka to historia dzielnych kobiet z Armii Czerwonej, które walczyły nie tylko z Niemcami, ale i z pogardą i molestowaniem ze strony oficerów Armii Czerwonej. Historia ich szkolenia, życia oraz przeżycia na froncie drugiej wojny światowej. To tyle na dziś. Mi oczywiście jak zwykle nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Was na nasz Facebook, na nasz YouTube, na nasz Instagram. Do zobaczenia za dwa tygodnie. Zgasła lampa. Tiri.